No hello, tutaj Purpose, witam was w kolejnym odcinku z Szeptania Nocą. <coughs> Nagrałem właśnie piętnaście minut odcinka i okazało się, że, że nic nie nagrałem. Jak ty wylazłaś, cholero? Ojej. Co za ohydna świnia. Właź tam. Złaź tam z powrotem. Paskudna świnio. Ty... Mm, kurde, muszę zdobyć jak najszybciej drzewo. Mam w ogóle trzy, cztery, bo w zasadzie jeszcze mam w tym, w, w mojej skrzynce. Mam mhm, trochę białego. Znaczy białej wełny po prostu, no. Więc powoli mogę to uzupełniać. Powolutku, powolutku, aż do skutku. Spadaj tam, spadaj, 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 świnio. Jest. Spadłaś. No. Jej. Dobra. O, czy uda mi się... No, no co za głupia kura. No zrobiłem tam dziurę, bo chciałem trochę, żeby tam trawy było, ale... Żeby te, te owieczki mogły spokojnie. Ale widzę, że się nie da. Potem to będę kombinował. Na razie to przydałoby mi się jakieś jedzenie, więc muszę wyruszyć w trasę. Dobra, ee, spawn. Random T V. Kompletnie randomowe miejsce na poszukiwanie jedzonka i... Czy tu jest jakaś działka? P S Info. Tak jest, niestety. A szkoda. Bo przydałoby się jakiś domek ograbić. Mam jedno jajucho. Powinienem był nim rzucić tam na dole. Ale to spokojnie. Pustynia, pustynia, pustynia. To mi wygląda na zgrifowany domek. Może znajdę w nim cokolwiek do jedzenia. No fields found. No i bardzo dobrze. Bardzo ładnie, że no fields found. Ktoś cię odwiedził. Brzmi jak groźba i to poważna.
<gasps> O, prawie zginąłem. Dobra, ee, czy ja tam w ogóle jest sens, żebym ja tam schodził? Wiecie, tu są piecyki jakieś. Nie, tu jest dupa zimna. Nic tu ciekawego nie ma. Dobra, spawn. I jeszcze raz lecimy random T P. Random T P. No właśnie, przecież ja nie odpaliłem moich wspaniałych shaderków. To takie fajne shaderki są, no. Oj, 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 już nie mogę biegać. Je, zobaczcie, jak woda wygląda fajnie. Kurczę, blaszka, przydałoby się to... O, Enderman. Jakaś krowa, jakieś coś, jakiś domek zgrifowany. O, tu coś jest, ale to, to mi nie wygląda na zgrifowany domek. O, cholera, tylko nie zombiak. No dobra. P S info, no fields found. Kurde, błagam, jedzonko, jakiekolwiek jedzonko. Szlak by tu trafił. Oczy pająka się mogą przydać później. Ktoś tu był. Ktoś to wszystko zgrifował. Kopalnia kopać. Wow, ale długi tunel. No to lecimy nadal. Lecimy przed siebie. Nie pamiętam, do jakiej mikstury dokładnie w tym momencie, ale do którejś mikstury były potrzebne oczy pająka. Chyba widzenia w ciemności. Albo niewidki. Albo widzenia w ciemności, albo niewidki. Takie mam wrażenie. Więc... O kurde. Patrzcie, jakie tu zebranie. Więc się na pewno przydadzą te oczy. No umieraj tam. Bo ja nie mam energii, żeby z tobą walczyć. Ciekawe, czy ja tu coś znajdę do jedzenia. Nie jest letko, co ja wam będę mówił. O, ale akurat to mi się do jedzenia przyda. Jeżeli będę miał tą ee, mączkę kostną, to akurat bardzo mi się przyda.
No dawać, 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 dawać mi jakieś jedzenie. Ja potrzebuję jedzenia. Jak wam się tło podoba do e, serii Szeptanie nocą? Takie sobie wymyśliłem tełko. No takie. Z płonącym ogniem. To fajne jest. Mi się podoba. Kurczę, blaszka, no i tu nic nie ma naprawdę. Ja zaraz umrę z głodu. Są jakieś drzwi. Oby tam nie było fielda. Co prawda mógłbym kit jedzenia sobie wziąć, ale wolę nawet nie korzystać <clears throat> z możliwości V I P-a. Wiecie, no cheating. <laughs> Żeby nie było, że nie da się u nas grać bez V I P-ów, to zobaczcie. Od trzeciej w nocy nie ma nikogo na serwerze. No, mamy działkę skrifowaną. I widzę skrzynię. Czy tu jest jakieś... Nie ma. Błagam jedzenie. Szlak by to trafił. Tam było dużo pól pod spodem, z tego co widzę. Kurde, ile tych moich ukochanych creeperków. Ups. Zginąłeś. Co tu jest napisane? A. A. Kotki dwa. Szare, burę, obydwa. <coughs> No dobra. Ojoj, noc. A ja jestem umierający. Oj, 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 to bardzo niedobrze. Chociaż mam bek. W razie gdyby mi nie pykło, zawsze mogę beknąć. Mogę beknąć, czujecie to? Dobra. Za dużo was, za dużo was, no właśnie. Do pieczenia chleba. Bek.
Dobra, przynajmniej już wiem, że tutaj jest działka. Bo skoro creeper nie wybucha, to znaczy, że działka tutaj jest. Dobra. P S info, no jest. Jest, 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 jest. Kurczę pieczone, a tu ciemno jak w tyłeczku. A ja jedzenia jak nie było, tak nie mam. Niedobrze, niedobrze. Niedobrze. <gasps> Nie w wodzie, nie w wodzie, bo ja nie będę potem przedmiotów odzyskiwał pod wodą. No fields found. Już oczywiście zgrifowane. No bo jakby, że, że, jakże mogłoby być inaczej. No dobrze. <coughs> Dobra. Pięta palce, pięta palce, trzeba stąd uciekać. Trzeba stąd zawijać kopyta. No niech się zrobi jasno. Mhm. Właśnie mi się skończył sprint. Przerąbane. Mhm. Kurczę pieczone, no. I co teraz? Coś tu jest, coś tu mamy. Zgrifowany kolejny domek. Ale z sadzonką jakąś taką. P S info no fields found. Zaraz zginę. Ty, tu ktoś zginął. No dobra. Cztery mączki kostnej. Powinno wystarczyć na, na start, żeby trochę chleba zrobić. O, chyba trzeba będzie jednak wrócić do domu. Dobra, wracam do domu. Home, dom. Eee, nie mam motyki? No dobra, to sobie zrobię. Bym tam troszeczkę więcej tych zrobił. Co ja zrobiłem w końcu z tym drewnem? No gamoń.
Dobra. Siekiera, motyka. Okidoki. Got it. No i dobra, przynajmniej mam ten. Już w miarę, w miarę, w miarę poletką. Gdzie mam to? Kurde lebele, co ja narobiłem? Okej, dwanaście. Fucking hell. Jest dwóch się mieszczę, w dwóch się mieszczę. Ajajaj, tu musiałem użyć trzech, a tutaj mi idzie zombiak. I zaraz go zdzielę za to, że depta po moich roślinkach. No co za bydle. No co jest? Nie dostał ode mnie. Okidoki. Dobra. Dawać mi tu moje jedzonko. dwanaście do posadzenia, spoko. No i dobra, jak mi to teraz całe obrośnie, to już będzie bardzo, bardzo nie najgorzej. Mam tu jeszcze jakąś mączkę kostną? Nie mam. Dobra, poodkładam tego wienka. O, mogę mieć kolejnego tego. Ale to później sobie zrobię. Cyku, cyku, cyk. Mogę mieć chlebek jeden. No i fajnie. No dobra. Co tutaj zaczęli mi budować? Przecież coś takiego to powinien być ban normalnie. Za takie paskudne budowanie. Tu chyba... A, tu jeszcze sięga działka, zobaczcie. No nie wybucha. A co my tutaj... O, cześć kurczak. Daj... O, super, że dałeś mięcho. Bardzo mi się podobasz, kurczak. A czy tutaj będzie... No fields found. A, żeż ty dzwoneczek. No i fajnie. Kurde, więcej was Bozia nie miała. Dobra, trzeba nawet zabrać to parszywe mięso. O, właśnie, a ciebie to ja potrzebuję. W zasadzie twoich elementów potrzebuję.
A konkretnie do kości. Kurde bele, no. Czemu one... Czemu one, czemu one mnie nie lubią, te potwory, co? Co ja im takiego zrobiłem? Dobra. Nie, idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź ode mnie, idź ode mnie, idź sobie, no co za cholera paskudna. Okej. Mm. Ale mnie wpieniasz, ząbek, ale mnie wpieniasz. No dobrze. Uuu, tam coś na dole jest. Czy tam będzie działeczka? Bo ja chyba z tego co widzę, to nie ma tutaj działeczki. Psinfo nie ma działeczki. Ale tak jak nie ma działeczki, tak też nie ma nic ciekawego tutaj. Kurde, mogłem zjeść wcześniej ten chleb. By to trafił. Kurczę, pieczoniutkie. Kurczaczki. No właśnie, kurczaczek jest niepieczoniutki. Mam go, ale jest niepieczoniutki. Zaraz będę musiał go odłożyć i upiec. A właśnie, ja nie sprawdziłem w piecyku. Może ja tam coś ciekawego mam w tym piecyku, bo ja już zapomniałem. Przecież dawno tego nie, nie sprawdzałem. A new version is available. Download here. Bungee Tablist. Wam się to najprawdopodobniej nie wyświetla, tylko ludziom z O P-em. O P. Overpowered. Hi, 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 hi. Oho, a co my tu mamy? Nie, zdecydowanie nie chce mi się tam na dół iść. Grif, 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 wszystko to zgrifowane. Muszę się zapytać Crysisa, czy nie dałoby się... Uuu, cześć krówko. Czy nie dałoby się zrobić tak, że jeżeli pada działka... No bo pada działka, dajmy na to, no nie? No to po trzech miesiącach, znaczy po miesiącu, bo po miesiącu niegrania, po trzydziestu jeden, po trzydziestu dniach u nas, e, niegrania, pada działka, wyłącza się kuboid. I teraz czy na przykład po kolejnych czternastu dniach od wyłączenia kuboidy dałoby się zrobić, żeby automatycznie wpisała się na wielkość działki komenda regen? To byłoby całkiem spoko, nie? No, to byłoby całkiem spoko. Tak mi się wydaje przynajmniej. Podobałby mi się ten pomysł.
Ciku, ciku, ciku. No, coś chyba mamy tutaj. O, pozostałość po wiosce N P C-ów. No to raczej jedzenia tutaj nie znajdę. A szkoda. Więc idziemy dalej. Nawet się... Oj, to... Czego ja chcę na pustyni szukać? No, oszołom. Umrzyj. Umrzyj, zombiaczku. Znaczy, ty już jesteś martwy teoretycznie, ale mógłbyś być martwy jeszcze raz. <laughs> Nie no, teraz pustynia będzie. Pustynia będzie trwała wieczność, to idę na spawn. Jeszcze raz random T P. Brzydko tutaj. Jeszcze raz random T P. Może trafię na czyjś domek w końcu bez kuboidy. No to mi wygląda na domek bez kuboidy, tylko że... Co mi po tym, skoro jest zgrifowany? What? What? Ale tu się zapowiadała epickość. Kurczę, szkoda. Aż mam ochotę odpalić. Odpalę. Sprawdzę, czyje to. mister Adamen jeden dwa trzy. Szkoda. Bo to się naprawdę ładnie zapowiadało. Ale wiesz co, mister Adamen? Dzięki za wełnę. Tyle ci powiem. Bo wełna, wełna mi się bardzo, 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 bardzo przyda. To jest dokładnie to, czego potrzebowałem, mister Adamenie. To się da chyba szybciej kosić tymi, yy, tego co pamiętam, nożyczkami, ale mogę się mylić. Cyku, cyku, cyku. Nie no, chyba wystarczy mi pół staka. Tak przypuszczam, jak tu zeskoczę, to zginę? O, nie zginąłem. Cóż za... Powinno mi wystarczyć. Home dom. Przy okazji, jak będę robił coś w okolicy mojego domu, to mi może odrosną te.
Dobrze. Naprawdę. Dobra. Aha, aha. Miałem sprawdzić do piecyka, ale to zaraz sprawdzę. Żebym nie dołożył do pieca. <laughs> Taki żarcik. No, może być mało tego. Nie, nie będzie mało. Dobra. Jednak będzie mało. Dobrze, że jest komenda back. Fiu. Dobra. I z drugiej strony będzie to samo. Przynajmniej wiem, ile będę wiedział już na sto procent, ile mi brakuje do tego, żeby, żeby wykończyć domek chociaż z zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dwanaście. Dwanaście brakuje wełny. No, skakujemy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No to dobra, jeszcze dwa. Dobra. Home dom. Home dom, home dom. A to mógłbym w sumie teoretycznie zabrać sobie do środka, już zacząć tam powolutku przenosić rzeczy. Okej. Mhm. Stary głupek. A.
Teoretycznie tutaj jeszcze... O, serwer się zrestartuje za sześćdziesiąt sekund. To jest dobry, dobry moment na to, żeby zakończyć odcinek. Także jeszcze wam pokażę, jak wygląda z zewnątrz mój domek. Po wstawieniu już tych białych, białych elementów. Wygląda śmiesznie. <laughs> Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. I do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.